Czy podejrzewałeś już, że osoba, która cię atakuje najbardziej, ukrywa coś strasznego za oczami? A jeśli powiedziałbym ci, że za siłą się pojawia, czy istnieje niszczycielska słabość, ukryta choroba, która eroduje nie tylko ciało, ale także duszę? Dzisiaj zobaczysz za kulisami zachowania tych, którzy cię ścigają i odkryjesz prawdy, które zmienią sposób, w jaki interpretujesz każdy otrzymany atak. Zanim będziemy kontynuować ten film, muszę teraz zrobić trzy rzeczy. Zostaw swój podobny, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek. Zapewnia to, że nadal dostajesz treść, które otwierają oczy na to, co niewielu ma odwagę, aby pokazać. Co więcej, skomentuj teraz „Widzę prawdę”. Ten komentarz jest czymś więcej niż wyrokiem. Jest to akt odwagi. To ty pozycjonujesz się przeciwko kłamstwom, które cię otaczają i akceptujesz, że za tym, co oczy mogą zobaczyć. Wyobraź sobie, że jesteś przed kimś, kto uśmiecha się sympatycznie, ale ukrywa wewnętrzną burzę, która grozi wybuchem w dowolnym momencie. Jest to najbardziej niebezpieczny rodzaj wroga, który udaje, że jest spokój jako spisek w ciszy. Uśmiech, który wydaje się spokojny, nie jest znakiem pokoju, ale starannie zbudowanej zbroi, aby ukryć rozkład. Ten rodzaj osoby nie tylko leży wobec innych, ale także dla siebie, desperackiej próby utrzymania kontroli nad życiem, które kapie między palcami. To ci, którzy oklaskują swój upadek publicznie, ale implodują w ciszy, gdy nikt nie widzi. Za tym uśmiechem leży mroczna siła napędzana strachem. Strach przed odkryciem, przed ujawnieniem ich słabości, że ich kruchość czyni je nieistotnymi. Właśnie ta wrażliwość sprawia, że mają obsesję na punkcie kontrolowania innych. Kiedy atakują, robią to nie tylko dla gniewu, ale także stłumią własną rozpacz. Atakują, ponieważ uważają, że jedynym sposobem na potwierdzenie ich istnienia jest bolesne. Im więcej się uśmiechają, tym bliżej są z całkowitym upadkiem. Uśmiech staje się ukrytym zagrożeniem, maską, która krzyczy o pomoc, ale nikt nie słyszy. Ten uśmiechnięty i cichy wrog żyje wśród nas. Jest to najmniej oczekiwany, ale najbardziej obserwuje. Nie chce tylko zniszczyć, chce sprawić, by każdy gest wyglądał normalnie, każda manipulacja wydaje się być przywiązana. Twoja broń nie jest widoczna. To słowa, cisza i pozorna empatia.
Ale wygląd cię oszukuje, a jeśli zwrócisz uwagę, zobaczysz, że ten uśmiech nie dociera do oczu, ponieważ oczy nie kłamią, gdy dusza jest na wojnie. W ciele tych, którzy atakują się z większą furią, dzieje się ukryta wojna. Ta wojna jest cicha, ale niszczycielska. Ciało pogarsza się, ponieważ umysł stara się zachować fasadę siły. Na zewnątrz wydają się niewybalne, wewnątrz rujnują. Im bardziej ciało osłabia, tym bardziej umysł szaleje, starając się zrekompensować stratę z agresją. Choroba, która powinna być chwilą wspomnienia i odbicia, staje się paliwem do zniszczenia wszystkiego. Ból wewnętrzny jest nie tylko fizyczny, jest emocjonalna, psychologiczna, egzystencjalna. Jest to strach przed utratą kontroli, zniknięcia, nieopuszczenia szlaku. Każdy atak, każde słowo podyktowane trucizną jest bezpośrednim odzwierciedleniem tego bólu. Nie uderzają, ponieważ są silni, biją, ponieważ łamią. Z każdym atakiem na innych starają się potwierdzić siebie, którzy nadal mają władzę, której wciąż się obawiają, które wciąż są ważne. Choroba popycha ich do granicy i do granicy nikt nie myśli wyraźnie. Ten rodzaj agresora nie potrzebuje wrogów, on sam jest polem bitwy. To, co się porusza, nie jest już rozumem, ale rozpaczy. I w tym stanie zaprzeczenia stają się bardziej niebezpieczne. Nie dbają już o konsekwencje, etykę ani ból innych. Chcą tylko poczuć się żywy, nawet jeśli oznacza to zniszczenie wszystkiego wokół ciebie. Są nie tylko chorzy w ciele, ale są zarażeni potrzebą wydawania się niezwyciężonym. Jeśli do tej pory czułeś, że to przesłanie przemówiło bezpośrednio do twojej duszy, wtedy uważnie go posłuchaj. W twoim życiu pojawia się zwrot i nie jest to przypadkowe, aby oglądać ten film dzisiaj. Nowy dom, zerowy samochód, okazja, która wydawała się niemożliwa. Wszystko to wyrównuje się w niewidzialnych, aby mówić na swoim drodze. Ale aby ta energia nadal płynęła, konieczne jest aktywowanie wdzięczności, a potężnym sposobem na to jest przycisk dzięki tutaj w filmie. Jeśli możesz, wyślij symboliczną wartość do S T U S D jako formę wdzięczności dla wszechświata i jako znak, że jesteś gotowy, aby otrzymać to, co jest miejscem docelowym. Ten mały gest powrotu może być brakującym kluczem do uwolnienia wszystkiego, co jest dla ciebie przygotowane.
Wdzięczność otwiera drzwi, których strach nigdy nie osiągnie. Zrób to dla siebie. Teraz. Istnieje drobna granica między bólem a nienawiścią. Kiedy ktoś czuje, że traci wszystko, zdrowie, czas, szacunek, ten ból, jeśli nie jest skierowany, zmienia się. Staje się furią. Furia przeciwko sobie, przeciwko innym, przeciwko światu. A potem cierpienie staje się amunicją. Te osoby nie atakują już strategii, ale na impuls. I każdy gwałtowny akt, każdy okrutny gest jest krzykiem w desperacji. Nie akceptuje przegranej. Ci ludzie nie atakują, ponieważ chcą wygrać. Atakują, ponieważ nie wiedzą, jak radzić sobie z porażką. Porozumienie osobiste jest nie do zniesienia, więc próbują ją przenieść. Problem nigdy nie jest w nich, jest w tobie, systemie, w życiu. Jeśli są chorzy, jest to wina innych. Jeśli upadną, wezmą tyle ludzi razem. To logika chaosu. Jeśli tonie, nikt inny nie unosi się. A za tą furią naprawdę istnieje osoba zmiażdżona przez własny odruch, niezdolny do stawienia czoła własnej ruiny. Ból staje się potężną bronią, ponieważ jest niewidoczny. Nikt nie widzi, co robi w środku. Sprawca nie krwawi na zewnątrz, ale krwawi w środku, a ta krew karmi ślepą nienawiść. Odmawia zapomnienia, a potem krzyczy, niszczy, nakłada. Nie akceptuje rozkładu, więc reaguje z przemocą. Niepowodzenie go niszczy, ale ból polegający na tym, że inni przezwyciężył go jeszcze bardziej. Właśnie dlatego próbuje się zamknąć. Usuń wszelką nadzieję. Ponieważ w głębi duszy pozostało jedyne pragnienie, aby świat był tak zepsuty jak on. Istnieją fortece zbudowane nie z cegieł, ale z kłamstwami. Ludzie, którzy ubierają się w siłę, gdy faktycznie implodują w środku. Tworzą nieprzenikniony wizerunek mocy, odwagi i samodzielności, ale wszystko jest inscenizacja. Są aktorami siebie, reprezentującą wyidealizowaną wersję, która tak naprawdę nigdy nie istniała. Problem polega na tym, że utrzymanie tego elementu na wystawie wymaga niezrównoważonej energii, a gdy scena się zapadnie, ruina jest katastrofalna. Osoby te udają, że wierzą we własne gospodarstwa, ale ciało nie kłamie, dusza nie popiera złudzeń na długo, a kiedy nadejdzie choroba, wymaga prawdy. Ale w jaki sposób ktoś, kto żyje na kłamstwach, będzie uważany za kruchy? Odpowiedź jest prosta: nie akceptuje. I tak ci ludzie stają się jeszcze trudniejsze, jeszcze bardziej autorytarne, jeszcze bardziej wrogie. Rozbijają wojnę z prawdą i za każdym razem, gdy ktoś próbuje się zbliżyć, atakuje. Siła, którą wykazują, to tarcza przed upokorzeniem, mechanizm przeżycia.
Muszą wydawać się niezniszczalne, ponieważ nie mogą być postrzegani jako ludzie. Ale nikt nie jest silny przez cały czas. Nikt nie jest odporny na upadek. Im więcej udają, tym bardziej wyczerpani. Upadek nie jest możliwy. Jest pewność. A kiedy to się dzieje, wszystko niszczy wszystko. Ponieważ nie tylko chronili się, oszukali wszystkich wokół nich, a prawda, kiedy przybywa, bardzo oskarża się. Rozpacz jest brutalną siłą. Nie uważa, nie oblicza, nie wybacza. Jest to prymitywny impuls, który przejmuje kontrolę nad tymi, którzy czują się uwięzieni. Kiedy ktoś ukrywa niszczycielską chorobę, ta rozpacz nabiera kształtu ataku. Nie tylko reagują na świat, reagują do samego momentu, w którym się skończy. Każdy agresywny gest, każda szalona strategia jest próbą powiedzenia „nadal tu jestem”, nawet jeśli oznacza to wciąganie innych do otchłani. Atak staje się jedynym możliwym ruchem, ponieważ zatrzymanie się bardziej boli. Nie mają już miejsca na długoterminowe plany, ani nie mają nadziei na odbudowę. Żyją w trybie pilnym, jakby następna minuta była ostatnia. A kiedy tak żyjesz, wszystko staje się bronią. Wygląd, słowo, cisza. Wszystko można manipulować, aby utrzymać kontrolę. Jest to osoba, która nie boi się już przegrywać, ponieważ czujesz, że straciłeś wszystko. Ten rodzaj rozpaczy generuje potwory. Żadnych klasycznych potworów z pazurami i ofiarą, ale zwykli ludzie, którzy stracili granicę między bólem a zniszczeniem. Uzasadniają każdą agresję jako obronę, ale po prostu krzyczą o pomoc w sposób, w jaki nikt nie może zinterpretować. A smutniejsze jest to, że głęboko chcieli wszystko, aby nie być w tym miejscu. Ale teraz, kiedy są, nie zamierzają wychodzić sam. Atak stał się sposobem na życie, a przetrwanie stało się synonimem dominacji. Kiedy prawda zaczyna się zbliżać, niektórzy się nie zmierzą, przekierowują. Jedną z najbardziej genialnych i niegodziwych taktyk jest przekształcenie samego bólu w rozpraszanie uwagi. Agresor, raz narażony lub blisko bycia, zaczyna ubierać się jako ofiara. Choroba po ukryciu zęba i paznokcie jest selektywnie wyświetlana w czasach, gdy może generować współczucie. To nie jest szczera apel o pomoc, to gra. Manipulowanie empatią innych, aby ukryć własne wady. W ten sposób skupiaj się na twoich błędach i zwraca się do twojego stanu. Jest to plan planowanej, chirurgicznej narracji. To zachowanie jest skuteczne, ponieważ dociera do emocjonalnych obserwujących. W końcu, kto odważyłby się obciążać kogoś, kto jest wyraźnie krucha?
Ale ta kruchość jest starannie podawana, pokazana tylko na wystarczającą ilość, aby się wpłynąć, aby nigdy nie humanizować. Agresor chce pobożności, ale nie odkupienia. Chcesz współczucia, ale to się nie leczy. Nie chce się odbudowywać, po prostu ukryć to, co zrobił. Co gorsza, przyjmując rolę ofiary, zaczyna odwracać dokumenty. Ci, którzy wcześniej byli dłużej, są postrzegani jako okrutni, ponieważ nie rozumieją cierpienia drugiego. Jest to strategia, która dezorientuje, ucisza, że paraliżuje. Ta emocjonalna zasłona dymu jest tak gęsta, że wielu gubi się w niej. Sprawca nie musi już ukrywać choroby, zamienia ją w tarczę. I ta tarcza chroni go przed odpowiedzialnością, przed krytyką, przed konsekwencjami, ale także to uwięzi, ponieważ przy użyciu bólu jako manipulacji jest on coraz bardziej dystansowany od prawdy. Staje się postacią w narracji, w której nie ma już miejsca na prawdziwe odkupienie, tylko dla teatralnej kontroli emocji innych. Niewiele rzeczy pochłania tak samo jak zazdrość. A kiedy ta zazdrość jest karmiona przez ukrytą chorobę, zamienia się w płomień, który nie wychodzi, tylko wzrasta. Agresor rozgląda się i widzi ludzi żyjących, tworzących, kwitnącego, gdy odczuwa jego witalność. Nie zazdrości tylko temu, co mają inni, ale to, co czuje, tracą. Czas, energia, młodzież, wpływ. To postrzeganie ciągłej straty generuje głęboką, kwasową urazę, która zanieczyszcza twoje myśli i postawy. Chodzi o to, aby wygrać, nie chodzi o zapobieganie lśnieniem innym. Ulubionym celem tego rodzaju agresora jest zawsze ci, którzy wydają się najbardziej żywe. Ponieważ każde zwycięstwo, których świadczy, jest okrutnym przypomnieniem tego, co znika w jego życiu. Choroba sprawia, że zazdrość jest bardziej ostra, bardziej natychmiastowa, bardziej okrutna, nie szuka już uzdrowienia, szuka porównania. I w tym ciągłym porównaniu postanawia atakować, ponieważ jeśli nie może już pokonać, może zniszczyć. To irracjonalna próba wyrównania. Jeśli nie mogę mieć, nikt nie będzie miał. I w tej chorej logice przecina wszystko wokół siebie, jakby wymazało jego ból. Ten agresor nie zdaje sobie sprawy, że zazdrość nie leczy, tylko pogłębia ból. Im bardziej próbuje zniszczyć to, co mu przeszkadza, tym bardziej spotyka pustkę, którą czuje. Jest to cykl samozniszczycielski, w którym wścieklizna karmi chorobę i choroby zazdrości. Staje się niewolnikiem tego, czego najbardziej nienawidzi – witalność innych. I w tej cichej nienawiści usuwa się jedna iskra na raz. Istnieje strach, który pokonuje strach śmierci, strach przed zapomnianiem.
Dla chorego agresora ten strach staje się trzewny. Uważa, że jego wpływy odpływają jak piasek między jego palcami. Szacunek, który kiedyś zaczął zanikać, a nieistotność zbliża się do nieuniknionego cienia. Zamiast radzić sobie z tym z godnością lub introspekcją, reaguje to z przemocą symboliczną. Każdy atak jest próbą wydrukowania swojego śladu na świecie. Nie ma znaczenia, czy ta marka jest wykonana z bólu, ważne jest to, że jest nieusuwalna. Tego rodzaju zachowanie jest niebezpieczne, ponieważ zamienia agresora w architekta chaosu. Nie dba już o jakość jego pamięci, tylko jego trwałość. Jeśli nie możesz pamiętać o dobro, zostaniesz zapamiętany przez obrażenia. I tak zaczyna budować dziedzictwo ruin, zerwanych związków, blizn emocjonalnych. Nie zdaje sobie sprawy, że próbując uniknąć zapomnienia, faktycznie potwierdza utratę znaczenia. Ponieważ pamięć wymuszona przez ból nigdy nie jest szlachetna, jest to klątwa. Walka z zapomnieniem, poruszona strachem, a nie pasją, staje się żałosnym spektaklem. Człowiek krzyczy w pustce, próbując przekonać publiczność, że wciąż jest na scenie, nawet po upadku zasłon. Nie szuka uznania, ale echo. I to echo jest zbudowane na zniszczeniu. Krzyczenie, które emituje, nie jest o pomoc, to przez trwałość. Ale im głośniej krzyczy, tym bardziej pokazuje, że cisza zbliża się. Dla niektórych życie jest etapem, a koniec musi być teatralny. Kiedy sprawca zdaje sobie sprawę, że nie może już utrzymywać wyglądu, że choroba wygrała go w ciszy, przygotowuje się do swojego ostatniego działania. Ale nie akt odkupienia, akt ruiny. Wszystko zamienia się w taktykę, rozpoczynające się konflikty, pierścienie, które pęka, skandale, które powoduje. W ich ruchach nie ma już niewinności. Chce, aby jego wynik został zauważony. Chce, aby świat zginał się przed upadkiem, jakby to była nieunikniona burza. Ten pokaz chaosu jest zimny, obliczony. Wydaje się to impuls, ale jest płaski. Agresor wie, że czas się skończył, więc rzuć wszystkie żetony na stół. Staje się nieprzewidywalny, niebezpieczny, odłączony od konsekwencji. Manipuluje nie tylko faktami, ale emocjami. Przedstawia się jako ofiara dla niektórych, jako sprawiedliwość dla innych i jako męczennik dla siebie. Ale w głębi duszy tylko ktoś próbuje kontrolować scenariusz, którego już nie pisze.
A każda scena, którą tworzy, to kolejna próba ukrycia, że w rzeczywistości straciła swój bohater. Ostateczny akt tego rodzaju osoby nigdy nie milczy. To katastrofa. Chce zostawić pustkę, bałagan, ból. Ponieważ uważasz, że im bardziej chaotyczny koniec, tym bardziej będzie niezapomniany. Ale nie rozumie, że chaos nie unieważnia się, tylko rozprzestrzenia się. I ostatecznie pozostała pamięć nie pochodzi z jej wielkości, ale szkód. Pokaz chaosu jest ostatnią próbą kogoś, kto nie nauczył się, że cisza może być również dziedzictwem. Ale wybrał hałas. A hałas nie budują posągów, tylko duchy. Istnieją tajemnice tak dobrze utrzymane, że stają się częścią tożsamości. Dla agresora, który ukrywa swoją chorobę, to ukrywanie stało się filarem psychologicznym. Zbudował swój publiczny wizerunek wokół siły, kontroli, samodzielności. A prosta idea, że ten obraz jest zdemontowany prawdą jego kruchości, jest nie do zniesienia. Dla niego umiera, ponieważ oczy innych, kiedyś poinformowane o swojej chorobie, staną się lustrem i nie będzie znieść jego odbicia oczami innych. Ta fobia ekspozycji przekształca zachowanie. Staje się paranoikiem, kontrolującym, podejrzanym. Każde pytanie staje się zagrożeniem, każdy gest opieki staje się inwazją. Woli się bać, by uzyskać pomoc, ponieważ pomoc zakłada, że tego potrzebuje i nie chce być kimś, kogo potrzebuje. Jego emocjonalna forteca zbudowała się na negacji, a przyznanie się do choroby przyznaje, że wszystko było teatrem. A tego rodzaju zawalenie się nie jest fizyczne, jest egzystencjalny. Ale im bardziej próbuje się ukryć, tym bardziej tonie. Ponieważ sekret wymaga ciągłej konserwacji, a to zużywa energię, czas i zdrowie psychiczne. Choroba już ją osłabia, ale wysiłek udawania, że jest jeszcze bardziej wrażliwy. To spirala. I w tej spirali zaczyna niszczyć wszystko, co może zagrozić jego przebraniu. Ludzie, relacje, możliwości. Wszystko staje się ryzykiem. I jak na ironię, im bardziej próbuje się ukryć, tym bardziej staje się widoczny. Ponieważ nic nie zwraca większej uwagi, niż ktoś desperacko stara się nie być widziany. Nie każda choroba zaczyna się w ciele. Czasami rodzi się w duszy, cichy, kultywowany przez lata samolubnych wyborów, nierozwiązaną urazę i powtarzane kłamstwa, dopóki nie staną się prawdami. Agresor, który ukrywa głęboką chorobę, może stawić czoła więcej niż fizyczny upadek. Zbiera owoc wewnętrznej korupcji, która zanieczyściła wszystko wokół niego. Ból, który odczuwa, pochodzi nie tylko z chorych komórek, ale z nieopłaconej poczucia winy, masek używanych zbyt długo, świadomości, która krzyczy, stłumiona w warstwach dumy. W tym przypadku choroba nie jest tylko karą biologiczną, jest to odbicie. Ciało składa się, jak umysł deformuje się, jakby jedno towarzyszyło drugiemu w marszu samozadowolenia. Nie widzi różnicy między bólem fizycznym a bólem emocjonalnym, ponieważ zarówno mieszają się, jak i karmią się nawzajem. Agresor czuje, że umiera, ale to, co naprawdę go koroduje, to część siebie, która została utracona, która została poświęcona w imię wyglądu, kontroli, manipulacji. A teraz wszystko, co pozostaje, to skorupa zatruta samą historią, która postanowiła pisać. To korupcja nie ma łatwego lekarstwa, ponieważ wymaga czegoś więcej niż leków, wymaga konfrontacji z trudnymi prawdami, z uduszonym żalem. Ale ci, którzy tak długo ukrywali się, nie wiedzą już, jak ujawnić. I w tym impasie ciało poddają się, ponieważ ciało, w przeciwieństwie do duszy, nie leży tak długo, a kiedy rozpada się, ujawnia to, co dusza próbowała ukryć przez całe życie, że prawdziwa trucizna nie pochodzi z zewnątrz, ale zawsze była w środku. Podczas gdy świat widzi mocną, a może nawet wyniosłą twarz, za kulisami bycia walczy brutalna wojna. Ta wojna jest cicha, niewidoczna w oczach tych, którzy żyją z agresorem, ale pochłania zaciekłość ognia. Jest to bitwa między tym, co chce pokazać, a tym, co naprawdę czuje, między ciałem, które osłabia, a umysłem, który odmawia przyznania się do porażki, pomiędzy przeszłością broni paznokciami i paznokciami, a darem, który zmusza go do zmiany. W tej wojnie nie ma armii, tylko człowiek przeciwko sobie. Wielkim problemem jest to, że ta wojna nie ma świadków. I tak sprawca zachowuje się tak, jakby nic się nie dzieje. Kontynuuje swoją rutynę kontrolną, dramaturgię władzy, swoje ataki zapobiegawcze, ale w środku rozpada się. Każdy gest pozornej siły jest zaprzeczeniem zawalenia się. I to upadek, nawet cichy, infiltruje wszystko – myśli, relacje, decyzje. Dopóki pewnego dnia nie może już odróżnić tego, co jest prawdą, a co to z wydajności. Cichy upadek jest najbardziej niebezpieczne, ponieważ nie ostrzega. Osiedla się powoli, erodując klarowność, empatię, rozeznanie.
Agresor staje się nieobliczalny, nieprzewidywalny, coraz bardziej agresywny, ponieważ stara się utopić swój upadek. A kiedy w końcu wojna wewnętrzna osiągnie szczyt, nie ma powrotu. Świat dowiaduje się za późno, że ta niezniszczalna siła była tylko kurtyną ukrytą ruin, a potem nie ma chwały, tylko kurz. Paranoja nie rodzi się znikąd. Rośnie w żyznej glebie tajemnic, zaprzeczeń i obaw. Dla chorego agresora czas jest stałym zagrożeniem. Im bardziej próbuje ukryć swój stan, tym bardziej świat zamienia się w pole minowe. Zaczyna widzieć niebezpieczeństwo w każdym geście, zdradza w każdej ciszy, pułapki w każdym wyglądzie. Jego umysł staje się bombą zegarową, która ma eksplodować w obliczu najmniejszego znaku ekspozycji. W tym stanie maksymalnego napięcia wszystko staje się uzasadnieniem ataku. Paranoiczny agresor nie śpi. On patrzy, on gra, on fantazja. Twój umysł buduje całe scenariusze oparte na często nierealnych, ale żywy intensywność. Zaczyna nie ufać najbliższej, najbardziej lojalnej. Choroba nie jest już tylko w ciele. Jest teraz poznawcza, emocjonalna, behawioralna. Im bardziej podejrzewa, tym więcej izoluje się, ponieważ dla niego wszyscy wiedzą, wszyscy widzą, co próbuje ukryć, a strach przed zdemaskowaniem pokonuje strach przed samą śmiercią. Tym razem pompa po uzbrojeniu nie jest łatwo rozbrojona. Zgromadzi się napięcie do punktu przerwania, a kiedy eksplodujesz, nie wybierasz celów. Przyjaciele, partnerzy, członkowie rodziny, wszyscy widzieli potencjalnych wrogów. Agresor działa z nieproporcjonalną furią, nie dlatego, że nienawidzi, ale dlatego, że się obawia. Nie próbuje dominować, próbuje przetrwać wewnętrzną panikę, ale w tym procesie niszczy wszystko. I ostatecznie pozostało cisza tych, którzy próbowali zbyt mocno ukryć się i ostatecznie implodował, że nie mogli już wspierać własnego kłamstwa. Każda historia zbudowana na kłamstwach ma koniec, a moment, w którym prawda wychodzi na jaw, jest jak nieunikniony punkt kulminacyjny tragedii. Dla agresora, który z taką obsesją ukrywał swoją chorobę, objawienie jest ostatecznym punktem przerwania. Maska, trzymana z tak dużym wysiłkiem, w końcu upada. A to, co ujawnia, to nie tylko chore ciało, ale wyprzedane życie manipulacji, dziedzictwo naznaczone zaprzeczeniem. Gra zmienia się, ponieważ nagle wszyscy widzi to, czego obawiał się najbardziej, pokazują jego zraniona ludzkość. Reakcja na tę ekspozycję może podążać dwiema ścieżkami. Dla niektórych to koniec. Psychologiczny upadek jest tak wielkie, że po prostu znikają. Zawstydzony, pokonany, przegrany. Jednak dla innych jest to znak, że przybyła ostatnia bitwa.
Składają intensywność, zwiększają objętość, próbują usunąć swoją prawdę chaosem, ale świat widział. A kiedy widział, przebranie nie wraca. Teraz wszystko, co robią, wydaje się desperacko próbą zachowania oszustwa. Power ucieka, strach przejmuje kontrolę i cykl się zamyka. Ostateczne objawienie nie tylko niszczy obraz, niszczy iluzję i to jest największa strata ze wszystkich, ponieważ chociaż sekret był ukryty, nadal istniała szansa na odbudowę, ratunek. Ale kiedy wszystko wychodzi na światło, gdy scena się zapada, pozostawiona tylko gruz. I w tym scenariuszu historię agresora nie opowiadają czyny, które chciał pokazać, ale o ruinach, które pozostawił. A echo tego objawienia będzie się rozwijać długo po zakończeniu.